Cześć, witajcie. Ja dzisiaj bez makijażu, z żółtymi plamami na buzi, ponieważ miałam nałożone Dermamela na noc, mam też i żółte palce. Niestety to jest jedyny, jeden z takich <laughs> gorszych minusów używania tego kremu, że skóra jest mocno y, zabarwiona na taki musztardowo-pomarańczowy kolor. I dzisiaj będziemy robić rotację kosmetyczną i zrobimy trochę w inny sposób, ponieważ, y, jakby to powiedzieć, mam dobrą i złą wiadomość. Filmik był zrobiony, wszystko było fajnie, pięknie, ładnie, nawet byłam zadowolona z efektu. I podczas edycji niestety ten film usunęłam. Jakimś cudem usunęłam dwa filmy. Usunęłam projekt Denko i tą rotację. Wszystko mam tutaj przygotowane właśnie w tym, w tym miejscu i nie będę tutaj robić ustawki, nie będę ustawiać tego jeszcze raz w szufladach i wybierać jeszcze raz to samo, bo to tak trochę byłoby głupie i, i takie naciągane z mojej strony, więc postanowiłam, że pokażę Wam po prostu to, co było w standardowy sposób i pokażę Wam to, co nowego wyjęłam ze szuflady. Mam chyba trzy nowości, ale nie wiem, czy którąś wzięłam, już nie pamiętam, nie wiem, czy wzięłam kredkę z wibo, bo mam jeszcze dwie maskary. Kupiłam jedną nową z Maybelline i jedną z wibo Bum Bum, czarną, i podobno ma być to ta sama maskara jak ta żółta, tylko że jest zmieniona szata graficzna. Zobaczymy. Na razie jeszcze nie otwierałam, polegam na tym, co powiedziały mi dziewczyny w Rossmannie. I teraz zmienimy ustawienia i pokażę Wam te kosmetyki, o których jest mowa, czyli to, co było i to, co teraz będzie w rotacji. Zmieniamy ustawienia. Teraz będziemy patrzeć sobie tylko na kosmetyki. Zaczniemy od tej dużej butelki. To jest primer w takiej dość nietypowej formie. Ja go używam jako spray wykańczający przeważnie. I to jest kosmetyk już w projekcie zero, czyli mam zamiar go zużyć. Jest już, jak widzicie, oznaczony, już będzie do zużycia. Używam go co jakiś czas. Fajny kosmetyk, jeden z takich kultowych, starszych. Do ust miałam dwa kolory, wrzucę Wam zdjęcia, jak one wyglądają. Dwie takie klasyczne szminki marki Eveline. Dostałam je w P R-ze i bardzo je lubię. Wybaczcie mój odrost, ale dzisiaj będę robić pazury, bo naprawdę nie miałam czasu ostatnio, a dzisiaj mam dzień wolny, więc trochę będę tutaj nagrywać, sprzątać i, no i siebie ogarniać przy okazji. Bardzo fajne, klasyczne kolory na, na co dzień. Naprawdę tutaj nie można nic źle zrobić z tymi kolorami. Do wszystkiego pasują i, i formuła też jest całkiem niezła, chociaż jak teraz ktoś ma problem ze suchymi ustami, no to może trochę, troszeczkę to podkreślić, ale myślę, że balsam w dużej mierze może ten efekt złagodzić. Podkłady miałam dwa zupełnie różne. Ten na przykład z Make Up For Ever jest to taka zdecydowanie lżejsza forma na co dzień. Jak widzicie, też już jest w projekcie zero. Mam go na liście rezerwowej, będzie używany od czasu do czasu. Fajny podkład, bardzo go lubię. Naprawdę wygląda dość lekko na buzi. Myślę, że nie można z nim przesadzić i, i, i tak zdecydowanie dla nietłustej skóry, bo on niestety na bardzo tłustej skórze nie będzie fajnie wyglądał. Natomiast ten jest zupełnie właśnie, w, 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 jakby to powiedzieć, On jest zupełnie inny, porównując do tego Make Up For Ever. Jest dość gęsty, mocno kryjący, mocno matujący, dobrze się utrzymuje i będzie zdecydowanie lepszy dla osób z tłustą skórą. Dość jasne kolory, więc trzeba sobie to przetestować. Bardzo, bardzo fajny, lubię go i do mieszania też jest świetny, także na razie wraca tam na miejsce. Do ust jeszcze miałam taki zwykły, klasyczny mm, błyszczyk, nic specjalnego, także to nie będziemy się nad nim rozwodzić. Kolejny kosmetyk też niby nic specjalnego, bo to jest zwykły pigment z Maca. Ja pamiętam tą aferę, gdy mac zmniejszył pojemności tych pigmentów, zostawił tą samą cenę, było ogromne oburzenie. No i dziewczyny naprawdę w komentarzach na YouTubie no, bardzo były zdenerwowane. No ale powiedzcie mi, znacie kogoś, kto zużył taki pigment? Bo ja przyznam się szczerze, nawet nie widzę najmniejszej szansy, <laughs> aby, aby coś takiego zaliczyć, nawet jak jest w takim zwykłym, jasnym kolorze, nic specjalnego. To była moja baza pod makijaż, taki krem witaminowy, odżywczy, bardzo fajny kosmetyk. Tworzy taką fajną, lepką wazę, bazę pod makijaż. Myślę, że może się wielu osobom przydać, jeśli ktoś lubi łączyć pielęgnację z makijażem. Teraz ten cień, bardzo ładny, taki, jak widzicie, taki moro-zielony z Glam Shopu. Uwielbiam go na kreski. Chyba z całej czwórki to jest najfajniejszy cień, ponieważ ma najlepszą pigmentację i nie pęka kreska, nie wygląda paskudnie, jak już mimika pójdzie w ruch, no to nie ma z tym większego problemu w późniejszych godzinach. Dwa pudry miałam, dość tanie. Ten z N Y C już, już jak widzicie jest całkiem nieźle zużyty, ale jeszcze, jeszcze będę go używać. Opakowanie rozwaliłam już jakiś czas temu. Zwykły, najzwyklejszy puder, który nic specjalnie nie robi poza zdjęciem lepkości z, z twarzy. Natomiast ten drugi, no to jest y, świetny. Ja ogólnie markę Catrice bardzo lubię. Lubię ich pudry, y, ogólnie większość kosmetyków, które mam, to, to, to bardzo sobie cenię. Ten puder poza kolorem takim dość brzoskwiniowym, to nie ma minusów. Pięknie daje taki efekt blur, bardzo ładnie wygląda makijaż przez długie godziny. Ja też nie mam problemu z tym, że moja skóra mocno się przetłuszcza, więc tutaj też nie będę narzekać pod tym względem. Ogólnie bardzo, bardzo fajny kosmetyk. E, teraz ten dość drogi korektor z marki Tarte. Wiem, że są osoby, które twierdzą, że to jest szpachla pod oko. Mogę się z tym zgodzić. U mnie to się sprawdzi, gdy mam dobry krem i nie nałożę zbyt dużo. Mała kropeczka, wewnętrzny kącik i, i, i pokryję całą powierzchnię pod okiem. Także spoko. Dla mnie, dla mnie jest to jeden z fajniejszych korektorów, jakie mam. Żel do brwi też jest w projekcie. Oczywiście nie jest oznaczony, no bo trudno tutaj kontrolować to, co, co tam w środku zostało. Nie ma już napisów. I to jest jeden z fajniejszych żeli, ponieważ fajnie pogrubia, ma włókna w swojej formule, więc Dzięki temu brwi są tak ładnie pogrubione. Fajny kolor, taki dość chłodny. Myślę, że jeden z fajniejszych, dość tanich kosmetyków z tej kategorii. Eyeliner najzwyklejszy na świecie, czarny z Maka. Ja nie mam z nim żadnych problemów, nic złego się nie dzieje, na przykład w zewnętrznym kąciku nie rozciera się, nie, nie ucieka i, i ogólnie jak jest pomalowane to miejsce na powiece wieczorem, znaczy rano do wieczora jest, nic złego się nie dzieje, nie pęka, ma też fajną intensywność koloru. No i super ekskluzywna baza z Guerlain, też oznaczona, jest to kosmetyk z projektu Zero. Uwielbiam i bardzo chciałabym mieć ponownie tą, tą bazę jeszcze raz, ponieważ jest to serum, które nie jest silikonowe, nie jest tłuste, nie jest takie wyczuwalne na buzi, pięknie się wchłania i tworzy taką skórę super nawilżoną, prawie że wilgotną. To jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. U mnie to się sprawdza, jestem zadowolona i, i dziękuję tej osobie na lotnisku, która mnie na ten kosmetyk namówiła. I zostały mi tutaj dwie palety, dwie zupełnie różne. Ta pierwsza to oczywiście jest hit internetu. Wiem, że jak się pojawiło to cudo gdzieś tam na internecie, to od razu każdy chciał to mieć, ja też i mam dwie, dwie te paletki. Jak uda mi się tutaj to otworzyć, to Wam pokażę, co jest w środku. No fajna paleta, może być jako jedyna, bo mamy tutaj i maty, i coś błyszczącego, coś zewnętrzny i wewnętrzny kącik, także wszystko super, oprócz tego pierwszego cienia. Nie lubię go, ponieważ jest to taki zlepek brokatu grubego i niestety nie trzyma mi się to na, podło- na podłodze, <laughs> na powiece i jest na żuchwie, jest na nosie i, i ogólnie nie, nie, niezbyt ciekawie to wygląda. Druga paleta jest dość mało może znana, ta marka nie jest taka bardzo u nas popularna, natomiast w Stanach jest to jedna z takich lepszych marek, które sobie tam dziewczyny chwalą. I w środku mamy na jedno kopyto brązy w ciepłych odcieniach, parę matów, reszta to takie delikatne błyskotki. I to była paleta uzupełniająca do tamtej, ale też była to solówka, na przykład jeden cień kreska i na przykład ten wewnętrzny kącik i, i mi to wystarczyło. Ten brąz był przeważnie na kreski, taki, taki chłodniejszy, ładny brąz, także bardzo fajna paleta na taki makijaż bardzo szybki, jak się gdzieś spieszę. Dobra, to było w, w ostatniej rotacji, a teraz Wam pokażę tym samym sposobem, co sobie wybrałam na kolejne tygodnie. I jesteśmy z drugą częścią w tego filmiku i jak widzicie, mam dużą paletę morphe. Przyznam się, że kupiłam ją i praktycznie po nią nie sięgam, ponieważ jest to duża paleta i jest w innej szufladzie. I postanowiłam, że Wezmę sobie ją teraz. Jest to paleta, jak widzicie, z brązami. Ja brązy uwielbiam, one są dla mnie bardzo uniwersalne. Mogę je używać na co dzień i od święta i mieszać z innymi takimi bardziej kolorowymi paletami. Także zawsze to jest jakaś baza, jakieś takie wyjście w różne odcienie, na przykład takie bardziej, widzicie, różowe, tu są, tu są takie bardziej miodowe, tu jakieś takie chłodniejsze. Także wybór jest bardzo duży. Naprawdę przyznam się do jednej rzeczy. Ja chciałabym, w sumie to jest takie moje marzenie, aby ta paleta była zdenkowana, aby każdy z tych cieni był zdenkowany. To byłoby naprawdę coś cudownego, tyle cieni w jednej palecie z dziurami. No, naprawdę. Nie powiem, że to marzenie ściętej głowy, bo, bo, bo naprawdę różne rzeczy są możliwe. To jest pozostała część tych kosmetyków, które sobie wzięłam i zacznijmy może od tego podkładu z Wet n Wild. Ja go bardzo lubię. I Tati, którą też bardzo lubię oglądać, też jest fanką tego, tego kosmetyku, a to jest bardzo dziwne, <laughs> ponieważ mm, ja przeważnie bazuję na pudrowych kosmetykach, które ona poleca, ponieważ podkłady czasem mi nie pasują, bo ona ma dość suchą i bardzo wrażliwą skórę. Ten jest kolor dość ciemny, bo mam jeszcze jaśniejszy do mieszania, ale mam bardzo jasny podkład w projekcie zero, więc będzie to fajna opcja do mieszania. Korektor mam z Zoevy i tu jest podobna historia. Też jest lekko ciemniejszy i też będę go mieszać z innym, albo z innym korektorem, albo z podkładem. Na przykład będzie to mój mikser. Wzięłam sobie rozświetlacz taki dość brązowy dla, do podkreślenia brązu. Może uda mi się go otworzyć, ale naprawdę kosmetyki z, ma- z Maca wymagają wprawy, aby otwierać je jedną ręką. Przyznam się, nie udało mi się. Tak wygląda ten bronzer, jest przepiękny, naprawdę bardzo ładnie wygląda. Jest tutaj go blisko tona, <laughs> chyba można powiedzieć. Ogromna ilość. Teraz bronzer z marki Bell, takie duo do konturowania. Ja bardziej skupiam się na tej części brązowej. Przepiękny, chłodny kolor, taki dość chłodny, ciemniejszy, bardzo, bardzo fajny. Ta druga część to pójdzie pewnie do wyrzucenia, bo tak średnio mi ten puder pasuje. Ale skupię się właśnie głównie na bronzerze. Puder wzięłam też z Maca, ponieważ bardzo rzadko go używam, więc też pójdzie pewnie w przyszłym roku do denkowania, bo już jak widzicie jakieś takie wgłębienie ma. No to jest taki puder, który u mnie on akurat kiepsko wygląda na twarzy, jakoś podkreśla mi bardzo strukturę. Dwa cienie wzięłam pojedyncze. Jeden z Hean to taki klasyk, jak widzicie. Nie będę go tu otwierać, bo... Um, a może w sumie otworzę, zobaczycie, jak on pięknie wygląda w świetle. A drugi z Glam Shopu Zamsz, taki ładny szary. Za chwilę to pootwieram i zobaczycie, jak to wygląda w środku. Może jeszcze do kompletu dorzucę pomadę z Anastazji. Zobaczycie sobie kolor, jak wygląda. Przepiękne kolory, naprawdę piękna miedź, bardzo ciepła. Tu dla kontrastu coś bardzo, bardzo chłodnego, takiego trochę brudnego. No i pomada w takim dość chłodnym brązie z, z szarością. Bardzo ją lubię, ale niestety, jak widzicie, Bardzo mało ją użyłam i muszę się przyłożyć, ale to chyba y, trochę ruszy z kopyta, jak skończę y, tą moją pomadę z Inglota. E, tutaj mam bazę z Becky, jedna z fajniejszych, takich mocno matujących, średnio wygładzających baz na, na buźkę. Ja mam bardzo porowatą skórę, więc u mnie to już musi być coś konkretnego. No i, i to na okres letni bardzo się sprawdza, więc będę to używać tylko w okolicy nosa. E, róż super stary, ale jeszcze naprawdę świetny, będzie do, do zużycia, jak z, zaliczę ten z Diora, piękny kolor i kosztował tylko jednego funciaka. E, tutaj mamy do konturowania Anastazję. To jest w sumie podkład, ale, ale świetnie nadaje się ten kolor do konturowania, jest bardzo chłodny. Trzeba z nim uważać, bo dość dużo popieli ma w sobie. E, to jest moja nowość. To jest kredka z Wibo. Dziewczyny polecały mi i mówiły, że na pewno będzie Pani zadowolona, więc zobaczymy, bo muszę się przyznać, że trochę się um, obawiam. Będę wyrzuca- wyrzucać tą z Lancome, którą mam. Niestety już jest stara i tak e, trochę e, sucha się zrobiła, więc wymieniłam na tą automatyczna, ponieważ nie lubię takich, które trzeba strugać. Bazę wzięłam z Nyxa, też ją lubię, bardzo fajna jest, taka dość lepka, ale, ale jak już coś się rzuci na nią, to już, to już siedzi cały dzień, u mnie nie ma większego z tym problemu. I wzięłam jeden kosmetyk, taki zwykły błyszczyk z Eveline, to jest też z paczki P R-owej i mam szminkę w projekcie Zero z Anastazji, jest ona matowa, więc to będzie coś fajnego w formie takiego topera. I to są wszystkie kosmetyki, które wzięłam sobie na przyszłe tygodnie. Nie ma tego zbyt dużo, ponieważ w moim projekcie Zero jest teraz ponad trzydzieści kosmetyków na ten rok, więc staram się je zużyć, a przy okazji i tutaj tworzyć sobie bazę do kolejnej listy rezerwowej, więc będę chciała używać jak najwięcej tych kosmetyków, mimo iż teraz pracuję. Do pracy się nie maluję, ponieważ zaczynam o szóstej. Nie chce mi się wstawać pięć minut wcześniej i się malować. A po drugie też zaczęłam wieczorami chodzić na aerobik dwa, trzy razy w tygodniu, także jest super, naprawdę staram się ym, troszeczkę rozruszać, ponieważ mam pracę siedzącą, więc to dla zdrowia jest jak najbardziej wskazane. No i robi się coraz mniej czasu, aby, aby nagrywać, ale walczę o to, o każdą chwilę. Dzisiaj wygoniłam moich chłopaków na zewnątrz, mamy yy, śnieżek, mamy mnóstwo wody. Kupiłam wczoraj mojemu brzdącowi gumaki, takie, takie fajne gumaczki, dinozaury i, no i dzisiaj je testuję na tej wodzie. Ja swojego brzdąca nie trzymam w domu, chcę iść na pole, idzie na pole, chlapie się, bawi się w wodzie i wierzcie mi, że bardzo mało mi choruje, więc myślę, że e, takie Hartowanie też jest zdrowe. Dobrze, teraz ja też dołączę do nich, idę troszeczkę na, na podwórko, trochę tam ogarnąć, może jakieś drzewo przyniosę, bo trzeba będzie niedługo napalić. I z Wami się żegnam, dajcie znać, jak tam, jak tam u Was, czy, czy jesteście zdrowe i, i, i wszystko u Was w porządku. Mam nadzieję, że tak. Życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się w następnym filmiku. Pa!